Studenci z Kielc wygrali w zawodach łazików marsjańskich w U S A. Zgranie drużyny, jej doświadczenie i wykonana wcześniej praca zdecydowały o zwycięstwie zespołu Impuls z Politechniki Świętokrzyskiej w międzynarodowych zawodach łazików marsjańskich w U S A, przekonywali członkowie zwycięskiej ekipy. University Rover Challenge to prestiżowe, międzynarodowe zawody łazików marsjańskich zbudowanych przez studentów. Rozgrywane są na amerykańskiej pustyni w stanie Utah, w pobliżu analogu bazy marsjańskiej M D R S. Studenckie łaziki mają do wykonania szereg zadań. W tegorocznych, zakończonych na początku czerwca zawodach wzięło udział trzydzieści sześć drużyn z dziesięciu krajów świata, w tym kilka z Polski. Najlepszy okazał się zespół Impuls z Politechniki Świętokrzyskiej, który wywalczył blisko trzysta sześćdziesiąt trzy punkty. W ubiegłorocznych zawodach ten sam zespół zajął w konkursie trzecie miejsce. Jesienią ubiegłego roku zespół Impuls zwyciężył w europejskiej edycji zawodów European Rover Challenge, rozegranych w Starachowicach, wcześniej dwukrotnie zdobywał w nich drugie miejsce. W tym roku odbędą się we wrześniu w Kielcach, na terenie kampusu Politechniki Świętokrzyskiej. Zorganizowano spotkanie ze zwycięską ekipą. Projekt w kole naukowym Impuls na kieleckiej uczelni zapoczątkowano w dwa tysiące czternastym roku. Wówczas tak naprawdę nikt nie wierzył, my sami też nie byliśmy pewni, czy jesteśmy w stanie zbudować taką konstrukcję, która mogłaby zawalczyć z drużynami z całego świata, mówił opiekun koła, doktor Paweł Łaski. Konstrukcja łazika w tej chwili jest tak zaawansowana, że śmiem twierdzić, iż możemy konkurować z najlepszymi drużynami świata. To nie był przypadek, że zdobyliśmy pierwsze miejsce. Doktor Łaski ocenił, że zawody w U S A są dość trudne nie tylko pod względem zadań, na przykład zebranie próbki, symulowane wsparcie astronauty, przejazd przez trudny teren i serwisowanie sprzętu, ale także pod względem miejsca, gdzie się odbywają, oraz logistyki przedsięwzięcia.
To rozległy teren, symulowany na czerwoną planetę, miejsce na pustyni Utah, gdzie odbywają się symulowane misje marsjańskie. To kamienisto-piaszczysta pustynia, gdzie temperatura dochodzi do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Łazik ma pokonywać odległości do dwóch kilometrów w terenie. Wymogi zawodów są takie, że cały układ komunikacji odbywa się drogą radiową. Studenci nie chodzą, nie widzą tego łazika, opisywał. Zaznaczył, że także samo dotarcie na pustynię nie jest łatwe, trzeba dojechać jeden przecinek sześć tysięcy kilometrów i codziennie pokonywać kilkaset mil w obie strony w miejsce noclegów. Jeden z opiekunów zespołu w U S A, jego członek Dawid Pietrala z Politechniki Świętokrzyskiej podkreślił, że studenci zaangażowani w pracę zespołu poświęcali swój wolny czas poza zajęciami, by jak najlepiej przygotować się do zawodów. Te zawody z roku na rok się rozwijają, są coraz trudniejsze, coraz lepsze drużyny w nich startują. Zwycięstwo w nich nie jest kwestią przypadku. Żeby wygrać czy stanąć na podium, trzeba naprawdę poświęcić wiele godzin ciężkiej pracy, oceniał Pietrala. Drugi z opiekunów drużyny Krzysztof Borkowski z Politechniki Świętokrzyskiej opisywał, że zwycięski łazik jest drugą wersją pojazdu skonstruowaną na kieleckiej uczelni. Przygotowania do zawodów trwały około pół roku. Przez ten czas ulepszaliśmy jego niektóre elementy, poprawiliśmy manipulator, zbudowaliśmy nową stację do sterowania, opracowaliśmy algorytmy do zadania autonomicznego, dodał. Jak zaznaczył, ponieważ sprzęt był dość doskonały, o zwycięstwie w zawodach zdecydowały zgranie zespołu, współpraca, doświadczenie i nabyte umiejętności. Podczas spotkania na Politechnice Świętokrzyskiej studentom za pracę dziękowali i gratulowali sukcesu między innymi rektor uczelni profesor Wiesław Trąmpczyński, marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Będkowski i wojewoda świętokrzyski Agata Wojtyszek. Jesteście dumą naszego regionu i mam nadzieję, że nie jest to wasz ostatni sukces, podkreśliła wojewoda, zwracając się do przedstawicieli zwycięskiej drużyny. Jak podkreślono, projekt mógł być realizowany dzięki wsparciu finansowemu Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Zespoły z polskich uczelni w konkursie University Rover Challenge uczestniczą od dwa tysiące dziewiątego roku i mają na swoim koncie liczne sukcesy. Pierwszy osiągnęły w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy łazik Magma dwa, przygotowany na Politechnice Białostockiej, uplasował się na najwyższym stopniu podium. Autor Katarzyna Bańcer.